Witam w 32. odcinku podcastu amiga.org.pl. Jest temat wiodący, mianowicie powrót Adama Zalepy, ale to opowiem o tym za chwilę, za 5 minut, bo nasze sprawy bieżące. Jeśli chodzi o numer 13, który miał się ukazać w październiku, jest opóźniony, ponieważ czekam na dwa dosyć istotne artykuły, bez których nie chcę go wypuszczać. Także no to musi poczekać. No nieraz jest tak, że jeden autor dostarczy tekst, a na drugi na przykład muszę czekać 8 miesięcy. No i takie to jest rozciągnięte, że nieraz jest fajna treść, świeża i nie idzie, bo czekamy na jakiś, że tak powiem, gwóźdź programu. No i tak jest właśnie teraz. Dlatego po nowym roku planuję nowy projekt, pismo, które będę robił tylko sam. To będzie pismo retro PC, ale o tym powiem więcej przy innej okazji. Także numer 13 wyjdzie po nowym roku z bieżących fizycznych egzemplarzy, bo wiem, że są osoby, które kupują tylko druk. To numeru 11 jest jedna sztuka i 12 jest 6 sztuk. Zauważyłem też w panelu administratora, że 4 zamówienia były odrzucone, ale nie przez sklep, po prostu Wirtualna Polska odrzuca korespondencję ze sklepiku. Czyli jeżeli ktoś ma konto na Wirtualnej Polsce, konto mailowe i nie udał się zakup, coś nie zadziałało, to proszę się skontaktować ze mną, bo po prostu oni filtrują adresy na poziomie serwera, także ktoś, kto ma skrzynkę na Wirtualnej Polsce, nawet nie wie, że nawet to nie trafia do spamu, po prostu jest odbijane wyżej. Kolejna sprawa, jesteśmy na zerze lekkim plusie, znaczy papier jest na zerze, ale wersja cyfrowa jest na plusie i zrobiłem dwa zakupy. Jeden to jest program do DTP Affinity Publisher i tu niestety jest pech, bo firma ubiła program, a firma Serif została przejęta przez Canvę i Affinity 3 został wydany już jako Affinity Studio z funkcjami premium. Na razie niby tylko funkcje sztucznej inteligencji są płatne, ale to zmierza w tym kierunku, że nie ma się co w to narzędzie pchać. Na razie oczywiście polecam, można za darmo korzystać. Jest w pełni autonomiczne narzędzie, no ale nie wiem, czy iść w ten program, jak już Kolejny problem się zrobił, czy nie jest lepiej znaleźć jakieś narzędzie, tak jak Mailman robił PPA papierowe, że po prostu robił to w OpenOffice i z głowy. Zawsze działa, można poznać narzędzie dogłębnie. A z nowym to zawsze trzeba się uczyć od początku prawie. Także no szkoda tych pieniążków, bo to było chyba z dwie stówki i no ale nie będzie żadnej aktualizacji, to nie wiem jeszcze. No, w każdym razie na to poszły pieniążki i jeszcze tam było pieniążków trochę, to kupiłem mikrofon, przez który teraz gadam, firmy Mad Dog. Też nie pamiętam dokładnie, ile kosztował, bo to było chwilę temu. Chyba z półtorej stówki i ma fajną funkcję, tak zwany fart button, czyli można ręcznie wyłączyć na chwilę, jak się chce kaszlnąć, czy coś takiego. No niby ma ten filtr taki siateczkowy, no ale w każdym razie mi się wydaje, że jest lepiej, bo nagrywałem ostatni odcinek z Radzikiem i mi się wydaje, że lepiej słychać, także to był dobry zakup akurat. Jeszcze z takich spraw takich naszych amiga.org.pl będę robił kolejną, właściwie już częściowo zrobiłem reorganizację od środka, bo ta strona ma bogatą historię, <laughs> tak żeby lżej chodziła, także to powinno się z czasem poprawić, bo do tej pory to jest bardzo oblegana przez różne ataki typu brute force i jakieś przekierowane z historycznych adresów. No a z takich rzeczy istotnych dla, że tak powiem, sympatyków, no wszystkie projekty będą kontynuowane, to znaczy gazetka będzie wychodzić, fanpage, to wszystko będzie się bujać, tylko po prostu ja miałem za dużo tego wszystkiego, ja to nie opowiadałem, ale miałem dużo, chyba kilkanaście różnych drobnych stron i nie aktualizowałem tego na bieżąco, bo to nie widać, jak na jednym się robi dwa wpisy w roku, to wygląda, by był blog martwy, a w całości było tego dużo, także zrobiłem sobie swój patronit. Jak mnie coś interesuje, to tam ładuję. To na razie tam mam 6 artykułów, to mam podlinkowane te artykuły o Hollywood, co była Ośla Łączka, co był Bazgrolnik w dwóch odsłonach. Artykuł jest o obracaniu filmików z palca, z konsoli, bezstratnie jak to zrobić. Aikido mam jeden artykuł, bo jestem instruktorem Aikido od wielu lat. Zresztą też mam bloga Aikido. <laughs> Wpis, jak pokazać e-booka, porównanie zdjęcia i moc kupu, czyli takiej makiety. Jak naprawić kupiony e-book jest artykuł, bo fabrycznie e-booki są zepsute. Nie wiem, czy to jest jakaś forma zabezpieczenia, ale w trybie nocnym po prostu jest skaszanione wyświetlanie. To o tym też jest artykuł, jak to naprawić w Sigilu. No i Affinity Studio jest artykuł. No jest taki trochę groch z kapustą, ale to jest miejsce, które będzie regularnie wzbogacane o treści i treści są darmowe. Po prostu wymyśliłem sobie taki syp. To tyle prywaty, no ale to już do tego nie będę wracał. No i teraz właściwie upragnione clue.
naszego odcinka, czyli Adam Zalepa. Ja u Radzika wspominałem ostatnio, że wypływają jakieś na OLX aukcje, jakiś resztek, można powiedzieć, że prywatnej kolekcji, bo to nie były typowe resztki magazynowe, tylko używane rzeczy. A to prasa, a to płyta. Tanio to było. No i niedawno otrzymałem na maila informację, że Retro Guide znowu działa. Tadam! Przypomnę może, co to było. Jak upadał Bitronic, czyli wydawnictwo Zalepy zaczęło tonąć, to on otworzył sobie bloga, na którym były treści retro i te treści retro były tak pomyślane, że on tam miał swoje rzeczy umieszczać, które jest sobie w stanie sam ogarniać bez pomocy innych osób, bo to też był właśnie powód upadku wydawnictwa, że on tam się chyba nie rozliczał ze wszystkimi tak jak te osoby pomagające chciały i było dużo nieporozumień. Koniec był dosyć smutny, bo strony były zlikwidowane bez słowa, było jakieś sprostowanie niby na egzeku, czy tam wyjaśnienie, przeprosiny, jak to nazwać. Ludzie zostali z niezrealizowanymi zamówieniami, przez jakiś czas były do pobrania dostępne za darmo polskie wydawnictwa Zalepy, po czym zniknął człowiek całkowicie, czyli strona zniknęła ta z tymi darmowymi e-bookami, żadnego kontaktu, z nikim się nie kontaktował i był spokój, cisza można powiedzieć. Tę informację o wznowieniu działalności dostałem 13 listopada, dziś jest 16 listopad. No i faktycznie jest zrobiona strona pod tym samym adresem retroguide.pl. W dalszym ciągu jest, nie wiem jak to nazwać, no nie jest wykupiony certyfikat SSL. Rzeczy, które tam są, to jest tylko jedna nowa rzecz, to jest nowe czasopismo Retro Guide numer 1. Ono ma 32 strony, zaraz o nim opowiem. Z innych produktów, no to ma właśnie te wszystkie rzeczy polskie, co wydawał, czyli komplet Amigazynów, Retro Kompa, ma też Retro Guide English, Amiga User English. No wszystko, książki, wszystko, co miał w ofercie, to teraz jest do kupienia z poziomu strony. Oczywiście wszystko w wersjach cyfrowych. Ceny są, no bym powiedział, atrakcyjne. Na przykład te płyty ratunkowe, obraz ISO to jest 9 zł. No książki to w wersji cyfrowej oczywiście są tańsze. No właśnie, bo Tu na przykład mam Amiga e-programowanie za 15 zł 75 groszy. No i właśnie tu się chcę zatrzymać, zamiast robić wyliczanki, co jest na stronie, bo to każdy sobie może obejrzeć. Jest dosyć nietypowe prowadzenie biznesu, właściwie typowe dla Adama Zalepy pod koniec, czyli rozmycie odpowiedzialności. To znaczy wszystkie wersje drukowane są dostępne na Amazonie jako druk na żądanie, natomiast te wersje cyfrowe są dostępne na Google Play. Mało tego, zwróciłem uwagę, że część rzeczy, niewielką część, ma w Virtualo. To jest taki portal z e-bookami, który należy do Empiku i tym samym te rzeczy są też w ofercie Empiku. Najtaniej jest Virtualo, tam kupiłem gazetkę tą Retro Guide za 9 zł, gdzie indziej jest za 9,90 chyba, czy 9,99. I wygląda to na to, że no ciągle problemy Adama Zalepy jeszcze są, także on to sprzedaje, albo ktoś w jego imieniu, Adaś biedny siedzi w piwnicy i pisze. W każdym razie ja to traktuję, że to jest otwarte, jawne wznowienie działalności, bo jeżeli rozsyła maile, tak jak mówiłem, Retro Guide znów działa, no to znaczy, że to już wchodzi do gry, jak to się mówi, na rynek otwarcie i tu nie jest żadne moje śledztwo, tylko po prostu się ogłasza, że sprzedaje. Treść wiadomości, Retro Guide znów działa. Mamy świetną wiadomość, strona Retro Guide ponownie działa i czeka na Ciebie pełna retro inspiracji. Znajdziesz na niej książki, magazyny o Amidze, innych retro komputerach. Możesz je przeglądać i zamawiać online. Odwiedź nas już teraz i odkryj świat retro technologii. Do zobaczenia na Retro Guide. No właśnie. Tu jeszcze jest parę drobiazgów interesujących. Mianowicie to nie jest taka prosta sprawa sprzedawać w Empiku, bo ja miałem tam kiedyś odrzuconą książkę za interpunkcję. Oni tam teraz są bardziej otwarci na autorów z ulicy. Jest oddzielna podstrona dla tych, co samopublikują. Ale ja miałem taki problem no, typowy dla siebie, bo pisałem tak, jak byłem nauczony w szkole, a reguły ortografii się zmieniały przez lata i miałem problem, bo Empik bardzo jest rygorystyczny, jeśli chodzi o jakość. Także co tam ma w tym Virtualo? No Virtualo ma Amiga z 3.1, książkę za 30 zł, Amiga 500 krok po kroku 20 zł, Amiga w praktyce Deluxe Paint i Word 7 też po 20 zł, wspomniana gazetka Retro Guide za 9 zł, RetroComp 17, 18, Amigazyn 24, 25 też po 9 zł. I tu ciekawostka, książka Małe wnętrze, wielkie możliwości. Jak urządzić kawalerkę z pomysłem, stylem i przestrzenią do życia. To chyba jest na wątku biograficznym, swoje mieszkanie opisał. I to jest niewielka broszurka, 52 strony. No cóż, można opisać swoje mieszkanie i opisać i przedstawić to jako koncepcję przemyślaną. To jest jakiś pomysł. Mnie odrzuciło, bo przeglądałem próbkę na Google Play, że tam są ilustracje tworzone z użyciem sztucznej inteligencji, czyli lewitujące krzesło i z podwójnym poparciem. Także nie. Jeszcze jak na tylnej stronie przeczytałem, że on tam gdzieś działał sobie w branży, gdzieś jakieś artykuły pisał, był copywriterem, nie wiem, w branży mieszkaniowej, jak to rozumieć, no nie wiem, w każdym razie teraźniejszość Adama Zalepy jest enigmatyczna wciąż. Dopływając do brzegu, jest pełna oferta cyfrowa na odnowionej stronie tej Retro Guide. Jest jawna oferta w takich miejscach uznanych jak Empik, Virtualo, Google i Amazon. Jest nowy projekt, czyli ta gazetka Retro Guide. Natomiast na ile to jest mocny projekt, to mam wątpliwości, bo jak widzę stopkę z kilkoma nazwiskami, to się zastanawiam, czy któreś z tych nazwisk nie jest kolejnym Marcinem Libickim, czyli takim alter ego Adaś Zalepa w dwóch osobach, żeby nie wyglądało, że jeden autor pisze. I chyba tyle w tym temacie, bo to wcześniej czy później by wyszło. Także jak ktoś chce sobie uzupełnić kolekcję, to jest jego wybór. Ja tu nie odradzam ani nie zachęcam, bo wiemy, jak było. Pod podcastem zostawię linka do tego bloga i może kogoś zainteresuje jeszcze do tego konta w Empiku, aby ktoś chciał sobie tam tworzyć książki, to się myślę, że może przyda. No i chyba tyle w temacie powrotu Adama Zalepy. Czy to jest wielki powrót? Czy ludzie będą pamiętali, jak to się skończyło? Czy będą wartościowe treści? Czy to jest jakaś próba tylko małego zarobku, jakiegoś pasywnego dochodu? Nie jestem w stanie określić. Mogę powiedzieć coś w tej gazetce Retro Guide, bo to może być ciekawe, bo jak ktoś nie chce kupić, a chce wiedzieć, to ma formułę takich artykułów jednostronicowych, No niezbyt głębokich, ale bardzo zróżnicowanych tematycznie. To jest się reklamuje, że to jest pismo dla Commodore, Amiga, Atari, ZX Spectrum, Amstrad, CPC, MSX, PSX, IBM PC i inne. Czyli dla wszystkiego. Wirtualne dodaje dodatkową pustą stronę ze znakiem wodnym, także uprzedzam. W powstępniaku jest w Basicu, w logo pokazywany kod. Kod nie jest w postaci listingów, tylko zrzutów ekranu spod emulatora. No, kompresja jest na krawędzi, bo cała gazetka ma 3 MB, ale da się przeczytać. No i takie są tytuły. Przyjaciele żółwia, rysujemy elipsy, moje nowe znaki, efekty w demach na CPC, mini zestaw dla każdego, to jest Commodore Plus 4, sprytne sortowanie informacji, wykresy funkcji. Tu jest jeszcze artykuł o nowej klawiaturze do PC-ta, Windows 98 na Pentium 4, wymiana pasty termoprzewodzącej, pendrive ratunkowy, tank mouse do Amigi, komputek GEOS 101, MSX Pico w nowym wydaniu, obrazy w stylu retro, ciekawostki na dyskietkach, kultowy miks horroru i RPG, czyli Parasite Eve. Taki naprawdę typowy groch z kapustą, stronicowe artykuły. Nie wiem. Trochę się czułem, jakbym potrzebował jedną rzecz, a zapłacił za 10. Z drugiej strony to było tanie, no ciekawostka przyrodnicza. I tyle. Myślę, że resztę informacji udzieli sam Adam Zalepa, jeżeli będzie działo więcej. A co do mnie, to myślę, że będę częściej nagrywał z Radzikiem, bo rozmawialiśmy już na ten temat. Myślę, że są ciekawsze tematy. To odnotowałem, bo to była dosyć kontrowersyjna sprawa i powód jest zaskakujący i może zaciekawić wiele osób. No na tyle dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.